Tu. Nie wiem, czy to nie był sen przypadkiem.
No chodźcie, szósteczki, do tatusia.
Chyba tak.
O kurwa.
20 orenów dla wujka!
Zobacz, obudził się.
Zwariowałeś? Nie wchodź tam!
Zawrzyj gębę, jest skuty, nic mi nie zrobi. Prawda, mistrzu Geralcie? Powtórz rzut.
Bo co?
Kości się nie poturlały.
Że niby oszukuję? Odszczekaj to!
Ty patrz, znowu się obudził.
Łowca potworów, patrzcie go! Zwykły kurwi syn!
Słyszałem, że wiedźmini to sieroty zbierane po gościńcach. Eksperymenta na nich robią.
Ponoć w przesilenie z wiedźmami się dupcą.
To gnojki.
Stąd te ślipia plugawe.
To gnojki.
Wystarczy. Odczepić go i zaprowadzić do pokoju zwierzeń.
Myślałem, że nie żyjesz.
Nie tak łatwo mnie zabić. Dotąd nie było okazji. Vernon Roche.
Niestety mam zajęte ręce.
Głupiec ze mnie. Wes! Rozkuj go.
Geralt z Rivii. Przedstawisz nas?
Nie trzeba.
Przynieś coś do picia. Nie będziemy tu siedzieć o suchym pysku. Opowiesz mi wszystko, co pamiętasz. O szturmie i o tym, co wydarzyło się w samotni.
A jeśli odmówię?
Jeśli odmówisz, będę cię bił. Dowodzę oddziałami specjalnymi od dawna. Mam do tego rękę. Jesteś wiedźminem. Zniesiesz dużo.
Żebyś wiedział.
Najwyżej wrócisz do lochu, a jutro publicznie cię wytrzebią, obedrą ze skóry i powieszą.
Tak za nic?
Za Temerię.
Chwalebne. Od czego mam zacząć?
To był długi dzień. Zacznij więc od tego, co ważne.
I żeby było jasne, byłem ostatnią osobą, która paliła się do bitwy. Po prostu królowi się nie odmawia. Ta wieża to był poroniony pomysł.
Miała złamać ducha buntowników.
Banda lordów i paniczyków przyjechała z pompą pobiegać po murach, podczas gdy prawdziwe wojsko ginęło w gównie i szczynach na ulicach pod nimi.
Jeśli lata służby nauczyły mnie czegokolwiek, to tego, że nieważne czy bitwa, czy bal, najlepiej urodzeni mają najlepsze miejsca i najlepsze stroje. Świata nie zmienimy, Wiedźminie. Mów dalej.
Początek szturmu.
Na początku wszystko szło gładko, póki nie trafiliśmy na Ariana Lavaleta.
Dziedzic jednego z najstarszych temerskich rodów zginął z rąk zabójcy potworów. Znak czasów.
Żałujesz Ariana?
Nie. Był przedstawicielem ginącego gatunku i zdrajcą. Mów dalej.
Przy okazji, co ze smokiem?
Rozwalił pół zamku, wybił kupę wojska i odfrunął.
Dokąd?
Wiadomo tylko, że w stronę Aedirn.
Ta, o mało nas nie pozabiją.
Chędożony smok. Mogliśmy przez niego przegrać.
Odgłosy bitwy powinny go przepłoszyć.
Mniejsza o smoka. Czekam na koniec tej opowieści.
Od zawalonego mostu prawie cały czas byłeś przy mnie.
Prawie. Opowiedz, jak dostałeś się na świątynny dziedziniec. Scoia'tael. Kawałki układanki zaczynają do siebie pasować. Albo mówisz prawdę, albo bardzo dobrze zmyślasz. Chcę usłyszeć resztę. Bękarty Foltesta, samotnia. Co się tam wydarzyło?
Gdyby nie Tails, może dotarlibyśmy tam razem.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Cóż, arcykapłan mówił prawdę.
No cóż, chyba nic więcej się od ciebie nie dowiem.
Jestem wolny?
Foltest, król Temerii, został zamordowany. Niestety, na razie jedynym podejrzanym jesteś ty.
Zgniję w lochu tylko dlatego, że morderca okazał się sprytniejszy od ciebie. Przykre.
Na pewno nie zgnijesz w lochu. Powieszą cię.
To może przekonaj ich, żeby tego nie robili.
Nie mam żadnego wpływu na wyroki sądu.
Foltest dużo o tobie opowiadał.
Gdyby nie on, byłbym włóczęgą albo pijakiem. Powiedziałbym, że Foltest zrobił dla mnie więcej niż ojciec. A mój ojciec nie zrobił dla mnie nic. Nawet go nie poznałem. Dlatego nie spocznę, dopóki morderca nie zostanie ukarany.
Co ty tak właściwie robisz, Roche?
Wykonuję rozkazy, których inni nie potrafią wykonać.
Jak sytuacja w Temerii?
Zebrała się Rada Regencyjna, która ma zaprowadzić porządek. A to oznacza trzy rzeczy. Zapanuje całkowity burdel, w mieście zabraknie wina, a miejscowe dziwki obłowią się jak nigdy.
Triss bierze udział w obradach?
Owszem, Tylko po to, żeby się dowiedzieć, że nie jest już potrzebna.
Skąd wiesz?
Jestem od tego, żeby wiedzieć.
Chcą mieć królestwo bez czarodziejki?
Na razie mają królestwo bez króla, więc wykorzystają każdą okazję, żeby jej się pozbyć.
To kto będzie rządził?
Głównymi pretendentami są hrabia Maravel i baron Kimbolt. To oni teraz władają zamkiem Lawaletów.
Są jeszcze bękarty Foltesta.
Tak, w ich żyłach płynie królewska krew. I to one, a nie jacyś szlachetkowie mają prawo do tronu.
A gdyby ktoś poświadczył za mnie?
A nie.
A masz świadka?
Miałem na myśli Triss.
Gdyby nie była twoją kochanką, kto wie, ale jest i wszyscy o tym wiedzą.
Co z nią?
Nic jej nie jest. Z tego co wiem, została zaproszona na posiedzenie Rady Regencyjnej.
Jesteś dowódcą niebieskich pasów, więc zrób coś do kurwy nędzy. Morderca znajduje się na wolności. Z każdą chwilą jest coraz dalej.
Wersja z mnichem zabójcą mnie nie przekonuje.
Nie powiedziałem, że był mnichem. Był w habicie. Odpłynął łodzią z oddziałem Scoia'tael.
Rozpoznałbyś go?
Jasne. Nigdy nie widziałem takiej góry mięcha.
Co byś zrobił, gdyby udało ci się uciec?
Zapolowałbym na tego królobójcę.
Wiesz, gdzie go szukać?
Scoia'tael pomogli mu w ucieczce. Od nich trzeba zacząć. Myślę, że wiesz, co to za jedni.
Niby skąd mam wiedzieć?
Mieli trofea, maski w niebieskie pasy.
Komando Iorwetha. Zatem mamy trop. Wiem, gdzie ich szukać.
Daj mi pić. Tortury wywołują u mnie ogromne pragnienie.
W sumie, dlaczego nie? Wes! Przynieś nam coś do picia.
No, nie można było tak od razu?
Sam jesteś sobie winien. Twój los w twoich rękach. Dziękuję.
Co tam jest? Kiełbacha? Bułka? Nie wiem.
Kobiety służą w jednostkach specjalnych. Nie wiedziałem.
Wes jest jednym z moich najlepszych żołnierzy.
Jak trafiła do niebieskich pasów?
Wyciągnąłem ją z łap Scoia'tael. Miała 16 lat, jak spalili jej wioskę i wyrżnęli mieszkańców. Spodobała się dowódcy komanda i tylko dlatego ją oszczędzili. Ostatnia sprawa. To są akta niejakiego Geralta z Rivii.
Dotyczące śmierci króla?
Śmierci Geralta. Raport dotyczy wydarzeń sprzed 5 lat. Rivia, miasto liczące 1234 mieszkańców. Pośród nich żyje 253 nieludzi. 25 września 1268 roku wybucha pogrom. Ulice spływają krwią elfów i krasnoludów. Tylko jeden człowiek staje naprzeciw rozjuszonego tłumu. W czasie zamieszek ginie 76 nieludzi, w tym wiedźmin Geralt z Rivii, pchnięty w pierś widłami przez człowieka, o którym wiadomo jedynie, że nazywał się Rob i miał dług wysokości 3 koron w lokalnej karczmie. Ratując wiedźmina, ginie też Yennefer z Vengerbergu. Ciała Geralta i czarodziejki zabiera tajemnicza dziewczyna o popielatych włosach. Miejsce pochówku pozostaje nieznane.
Pamiętam. Rivia. Yennefer.
Co się z tobą dzieje?
Widziałem to. Zobaczyłem własną śmierć.
Wróciła ci pamięć?
Pamiętam tylko to, sam koniec.
Mhm.
Wes!
Ciri chyba ich tam uratowała, co nie?
Skończyłem. Skuj go.
Mhm.
Daj mi klucz. O świcie wypływam. Straż przyjdzie tutaj za 5 minut. Zjedz coś, przyda ci się.